I gonitwa się rozpoczęła. No, dosyć zacięta walka o prowadzenie. Mocno Avon, ale tutaj <laughs> na prowadzeniu Siskario przed Jeraszem, Wanaszem, dalej Fire on the Track i mocno teraz poprawia polem Super Strong Tier. Tuż za nimi Avon, dalej Bojmabir, Sputnik i na ostatnim miejscu jechany już troszkę Cewasz. Na prowadzeniu Siskario przed Jeraszem, obydwa konie idą dosyć lekko. Tuż za nimi cała grupa koni, teraz poprawia w tej grupie mocno Avon. Dalej tam są Fire on the Track, Super Strong Tier i Wanasz. Ale na czele niezmiennie Siskario przed Jeraszem. Konie mają do pokonania jeszcze 1000 metrów. Siskario, Jerasz, Avon dosyć lekko, także Wanasz, Fire on the Track, kolejny Boy Mabir. Nieco już odpadły Sputnik, Cewasz i Super Strong Tier. Czyli ta stawka koni, które tutaj będą walczyły o te najwyższe lokaty, troszkę się uszczupliła. Przyspiesza Jerasz i chyba obejmuje prowadzenie. Drugi Siskario, trzeci Fire on the Track. Ale broni się tam ładnie Siskario przy kanacie. Siskario, Jerasz polem Fire on the Track. Jerasz teraz mocno już jechany, bardzo ładnie walczy, ale na prowadzeniu jest chyba Siskario przed Fire on the Track. Jerasz trzeci, czwarty Avon, coraz bliżej celownik i za chwilę w tym celowniku chyba pierwszy będzie Fire on the Track, drugi Siskario, trzeci Jerasz, na czwartym miejscu Avon.